Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny materiał. Jeżeli będzie Wam się oczywiście podobał, to zachęcam prawy dolny róg. A jeżeli tylko oglądacie, też świetnie. Dzisiaj chciałbym taki temacik rozkręcić, trochę może nawet kontrowersyjny, a mianowicie klient, który najmniej płaci, przeważnie najwięcej marudzi. Czy taka jest prawda? Wydaje mi się, że jest w tym dużo prawdy. W ramach mojego doświadczenia i funkcjonowania, szczególnie w e-commerce. Przeważnie takie sytuacje się zdarzają właśnie w stosunku do klientów, którzy jakby szukają bardzo tanio produktu o wysokiej jakości i to ciągle generuje obciążenie jakby reklamacyjno-obsługowo klienta, ponieważ ci ludzie mają coś takiego w swoim charakterze, że po prostu bardzo obciążają struktury firmy w stosunku do tego, w stosunku do ich oczekiwań versus te, tego, ile zapłacili. Seth Godin to w ramach prawa, prawa Murphy'ego stwierdził, że najlepiej to byłoby się pozbyć siedemdziesiąt procent tych marudzących klientów, wtedy firma ruszy z kopyta do przodu. Trochę sobie tego nie wyobrażam, jak można się pozbyć siedemdziesiąt procent tych klientów, którzy nawet zarabia, zamawiają mało, bo ciężko byłoby to wykonać fizycznie. Odciąć ich od możliwości zamawiania. Karkołomna praca. Nie wiem, nigdy takiego modelu nie wprowadzałem i obawiam się, że raczej nie wprowadzę. Ci ludzie najczęściej po prostu przeczesują cały internet, szukając oferty jak najbardziej najtańszej w ramach tego produktu, którego szukują, szukają, poszukują. Nie baczą na to, czy dany sklep, czy dany marketplace, w danym marketplace te oferty są rzetelne, prawdziwe, nie wiem, czy jest poparte dużym doświadczeniem, opiniami. Po prostu kupują za wszelką cenę, myśląc, że złapali wyjątkową okazję, a często zdarza się, że po prostu trafiają na oszustów, tak zwyczajnie, i zostają z niczym w kieszeni. Więc chyba raczej warto jest szukać sprawdzonych sprzedawców, dostawców i po prostu skupiać się na tego typu ofercie, niż po prostu szukać za wszelką cenę czegoś, co jest najtańsze. Ale wracając do tematu, i ci ludzie najczęściej są po prostu bardzo marudni, tak? Negocjują, obciążają yy, właśnie tą infolinię, korespondencję mailową, są roszczeniowi, I w momencie, gdy dochodzi do sytuacji yy, tego typu, że zarabiasz na jakimś produkcie dwadzieścia trzydzieści złotych na przykład, bo akurat jest taka marża na danym produkcie i tego typu produkt u Ciebie funkcjonuje w sprzedaży. A poświęcasz dla takiego gościa, nie wiem, dwie czy trzy godziny swojego czasu, prowadząc korespondencję, obciążając infolinię, później się tłumacząc, bo jak jeszcze wejdzie w to reklamacja, to już w ogóle wtedy. Więc te dwadzieścia trzydzieści złotych dawno zostały przepalone w ramach obsługi tego marudzącego klienta. Wystarczy sobie policzyć, wycenić swój czas pracy, wycenić swoją godzinę pracy. Jeżeli twoja godzina pracy kosztuje pięćdziesiąt złotych, no to jeżeli nawet poświęcisz godzinę na obsługę takiego marudzącego klienta, to znaczy, że już nic nie zarobiłeś, a wręcz przeciwnie, straciłeś. Więc y, niestety taka jest prawda i klientów marudzących jest bardzo dużo. Y, Ci właśnie szperacze takich internetowych, którzy absorbują najwięcej naszego czasu. No i negocjują i później jakby ten proces nakręcają jeszcze bardziej w stosunku do y, jakichś tam roszczeniowych tematów, bo coś, zawsze znajdą coś, co im nie pasowało, nie wiem, wgniecione, opa- wgniecione opakowanie, kurier się spóźnił, nie dotarł, nie wiem, y, y, zarysowane opakowanie, no tam tysiące rzeczy można wymyślić i po prostu firma przez to cierpi, przez tego typu klientów, więc ja bym sobie marzył, żeby takich, tacy klienci do mnie nie trafiali. Ale zdarzają się już czasami podskórnie wiem, że jak piszę z jakimś takim klientem, to czuję, że tu będą kłopoty. I przeważnie tak się zdarza. Czasami nie, ale większość tak właśnie wygląda. Wyjątek potwierdza regułę, więc załóżmy, że tak się dzieje po prostu. Tak samo jest ostatni już mój przykład w ramach tych marudzących klientów, to jest sprzedaż na Allegro. Ja jej akurat nie prowadzę, czyli sprzedaż na marketplace'ach, gdzie właśnie każdy szuka najtańszej okazji, czyli tacy szperacze, można powiedzieć, też internetowi w ramach zakupu jakiegoś przedmiotu i szukają alternatywnych rozwiązań do brandowych, takich ekskluzywnych produktów, rozwiązań i kupują coś tańszego i później piszą recenzje, opinie, że produkt nie spełnia jego oczekiwań, bo jest niskiej jakości. No tak. Tylko że nie zapłaciłeś za ten produkt, który jest y, y, punktem wyjścia w ramach tego, czego szukałeś, czyli to powiedzmy trzy razy drożej, żeby ta jakość była wyższa, więc y, dlaczego trzeba mieć pretensje do sprzedającego, który sprzedaje coś gorszej jakości w niższej cenie? I być rozczarowanym, że kupiłem coś gorszej jakości, skoro zapłaciłem dużo mniej. Niestety tacy są ludzie.
I w tą stronę idzie ten, ten świat. I za chwilę odsyłają ten produkt, robi się cyrk, jeden wielki, bo tu opinie, tak, koszty, obsługa, logistyka, wysyłanie w tą, w tamtą. Yy, więc yy, daj Boże nie mieć klientów maruderów, żeby omijali biznesy moje jak, jak najdalej, szerokim łukiem. Yy, ale to jest, jest tym taka prawda, że klient marudzący to jest klient taki roszczeniowy, który generuje najwięcej kłopotów dla Twojego biznesu. Więc y, mam nadzieję, że ten przykład y, troszkę Was zainspiruje. Jeżeli Wam się podobał materiał, to zachęcam do subów. Jeżeli tylko oglądaliście, też świetnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.